Dzień dobry, dziś króciutko o urządzeniu do pionizacji. Pionizacja polega na dążeniu do uzyskania u osoby niepełnosprawnej postawy pionowej. Jest to bardzo ważne w procesie rehabilitacji. Podopieczni stojąc stają się bardziej sprawni, wzmacniają mięśnie. Stojąc mamy również lepsze krążenie krwi oraz lepiej trawimy, więc jest to też bardzo istotne. Przebywanie w pozycji pionowej zapobiega również odleżynom. Po prostu odciążamy te miejsca, które są narażone na odleżyny, jak pupa, plecy, pięty. Z punktu widzenia opiekunów pionizacja jest również bardzo praktycznym rozwiązaniem. Pozwala ona i ułatwia na wykonywanie codziennych czynności pielęgnacyjnych. Można przy tej okazji na przykład zmienić odzież, czy wymienić zwykłego pampersa. Mamy dostęp do pupy, mamy dostęp do nóg, łatwiej nam to jest zrobić. Ważne jest, aby podczas pionizacji nie przyspieszać tego procesu. W ten sposób można jedynie zaszkodzić lub po prostu zniechęcić podopiecznego. Teraz króciutko o samym urządzeniu. Same urządzenia są różne, produkowane przez różnych producentów, jednak ich zadanie cały czas jest takie samo. Ustawić po prostu podopiecznego w pionie. Jak widzicie, tutaj w tym urządzeniu jest masa różnych pokręteł służących do regulacji i ustawiania danego urządzenia pod danego podopiecznego. Te wszystkie regulacje na dole, na górze, na dole, czy tutaj w miejscu, gdzie jest ustawienie rozstawu nóg, zabezpieczenie, czy dolne podstopy, to nie jest nasza działka. Te parametry ustawiają rehabilitanci, lekarze. Naszym zadaniem jest po prostu podjechanie wózkiem z tej części tylniej i ustawienie pacjenta do pionu. Aby to zrobić, to urządzenie, które ja mam, ma taki rozsuwany element. Ten element po zamknięciu zabezpiecza podopiecznego przed upadkiem. Tak więc interesuje nas tylko ten element i w moim przypadku tylko ta dźwignia. Ta rzecz jest tutaj ruchoma i naciśnięcie jej do końca w ten sposób powoduje to, że to zabezpieczenie jest zamknięte.
Tu jeszcze dodatkowymi zabezpieczeniami są kółka, które mają po prostu hamulec. Przed pionizacją, przed ustawianiem podopiecznego do pionu należy to zabezpieczyć, zablokować, tak aby urządzenie nam się nie przesuwało i po prostu nie doszło do jakiegoś wypadku. Tak jak widzicie, to wszystko jest ustawione w odpowiednich parametrach do danego pacjenta i my przy tym nie grzebiemy. Może tyle o samym urządzeniu. Dołączę jeszcze zdjęcia, żeby zobaczyć, jak to wygląda praktycznie, jak już pacjent stoi.